Lagowało, jak zacząłem udawać, że jestem fajny, ale to szczegół. Szczegóły się nie liczą. Co jeszcze powiedzieli na serię Stalker? Dokładniej Cień Czarnobyla i Czyste Niebo. Cześć. Dobra, on już znikł? Bo on był tam.
Czego?
Chcę zobaczyć więźniów.
Wszystkie cele są puste.
No to widzicie. Doksaldosa do majątku ziemskiego. Ognista pokrzewa, a opłacało się zbierać roślinki. Nie poszło na marne. Więc jest dobrze, jest good, jest murzyn. Ale to nic.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Bo mamy teraz Beneta z powrotem.
Zupełnie się z tobą zgadza.
Moje zdanie i tak nikogo nie Nie może
Trzeba po prostu Stary, już myślałem, że naprawdę mnie powieszą.
To tylko plotki.
No cóż, wszystko się w końcu wyjaśniło.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Wspaniale. Szkoda, że nie widziałeś twarzy tego żołnierza, który mnie wyprowadzał. Był taki przerażony, że prawie narobił w gacie.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
A to mi przypomina, że mam coś dla ciebie.
Co? O co ci chodzi?
Prezent.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Co za prezent?
Słyszeliśmy pogłoski o smokach w dolinie.
Przyszło mi to do głowy.
Naprawdę tam są.
W porządku, wierzę ci.
Dokładnie tak jak
W każdym razie paru chłopaków postanowiło wybrać się do doliny.
Było dokładnie tak jak moje zdanie i tak nikogo nie
Zamierzają tam trochę zarobić.
A co to ma wspólnego ze mną?
Opracowałem nowy rodzaj zbroi. Zbroję łowcy smoków.
Przyszło mi to do głowy. Mówią to i owo.
Jest bardziej wytrzymała i lżejsza niż zwykłe zbroje.
To było
A ponieważ to ty mnie uratowałeś, chcę ci dać jej pierwszy egzemplarz.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
To prezent.
Skąd ty to znowu masz?
Sądziłem, że pewnie zechcesz przyłączyć się do zabawy. Jeśli wybierasz się do doliny, będzie ci potrzebny odpowiedni ekwipunek.
Trzeba się nie uderzyć w coś.
A poza tym interesują mnie smocze łuski. Prawdziwe smocze łuski.
Skąd ty to znowu masz?
Dam ci za nie dobrą cenę.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ile dostanę za każdą łuskę?
200 sztuk złota.
Może być.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Umiesz naprawiać biżuterię?
To zależy. Musiałbyś mi ją najpierw pokazać.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Możesz obejrzeć ten amulet?
Jasne, pokaż.
Trzeba się nie uderzyć w coś.
Piękna robota, ale oprawa jest uszkodzona.
Ode mnie tego nie dostał.
Chyba dałbym radę to naprawić.
Ile ci to zajmie?
Ode mnie tego nie dostał.
Jeśli to tu zostawisz, będzie gotowe na jutro.
Jakby gonił go sam Beliar.
I nic ci za to nie policzę. W końcu wyciągnąłeś mnie z paki.
Mówią to i owo. Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Oto amulet, proszę, napraw go dla mnie.
W porządku. Do jutra zrobię nową oprawę.
Nie można wierzyć.
Możesz do mnie wtedy przyjść i go odebrać.
Oddałem oko Innosa.
To tylko plotki. Nie wiadomo już komu można ufać.
Och, no dobra, idziemy teraz do Lee.
To było oczywiste.
Jeszcze nawet nie ma następnego levelu, ale nie stresujmy się, spokojnie do życia podchodźmy
Nie mów, że o tym nie wie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
bezstresowo, bo jak będziemy się stresować, to będzie strasznie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Ekalet Lee.
Sam by na to nie wpadł.
To było oczywiste.
Jakieś wieści w sprawie Beneta?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Wygląda na to, że nie poturbowali go za bardzo w więzieniu.
Ode mnie tego nie dostał.
Dobra robota.
Okej, dobra, ja idę na farmę Sekoba.
To tylko plotki.
Po tą tą. Tą, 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 tą.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Oj, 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 chodzenia tu będzie w pizdu dużo. A właśnie, teraz mamy
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Myślisz, że ja mam lepiej? Nikt się niczego nie dowie.
nową gildię, Łowców Smoków i właśnie nimi się staliśmy i to jest właśnie pancerz.
Mnie mówili co innego.
No dobra, ja idę dalej.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Sam by na to nie wpadł.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mów, że o tym kiepska sprawa.
O, fajny taki, nie? Fajny taki sweetaśny.
Nie trzeba mi więcej.
W końcu to była jego decyzja.
A taki ekstra.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie mam czasu na takie.
Super, super ekstra dyska. Ale dobra, zamknę się. Dobra, już zamilknę. Dobra, dobra, już, spokój, cisza. No już powoli zbliżamy się do końca, mimo że trzeci rozdział. Chwila, czwarty to będzie polowanie na smoki. Piąty to nie pamiętam jaki. Szósty... Nie, to jest 6 rozdziałów. Chyba 6 rozdziałów. No co oni tak tu stoją? Sekop. Co tu się dzieje?
Hej! Czy coś się stało?
Musisz mi pomóc. Ludzie w czarnych szatach włamali się do mojego domu. Wiem, że was najemników nie stać na dobre serce, ale ja zapłacę. Ci ludzie mówili, że czegoś szukają, ale nie w moim domu. Proszę, pomóż mi. Spraw, by stąd odeszli.
Dobra, coś się naprawi, ja tu zapiszę. Bo to trzeba to po prostu pokazać im, kto tu rządzi. Jako że mamy dużo nawet przed magią i z ogniem, więc... Właśnie ta gildia łowcy smoków. Zdychaj w piekle, zdychaj w piekle, zdychaj w piekle. Do Beliara, szatanie. Okej. Ulecz całe życie. Zapisz.
Ała. A i zginiemy. Co? Chyba mam pomysł. Ale to może być głupi pomysł. Bardzo głupi pomysł. A co my tu mamy? Wir. To co zostawimy na smoki. To też. Kurde. A, ognista burza. Co zrobiłem? Tak zmarnować, ja pitole. Przylagowało? A, jeszcze trafił. Kury syn. Niech biegnie.
Nie wymkniesz się nam.
Okej, to jest trochę przekombinowane. Nie da się tak walczyć. No co to za organizacja jest? No dobra, zostaną dwie mikstury te pełnia życia. Możemy jeszcze użyć tego. Tego. Nie, tego. Najpierw może ognistą pokrzywę i teraz dopiero. Chodź tu. Dobra. Tu ta taktyka, co stosowałem na...
Może z łuku ich pocisnę. Zapiszemy se. Oj, to będzie długa walka. I tak nie trafisz. Aha.
Porozwalają sobie łby.
Teraz będzie zabawnie.
Okej, zdychaj, zdychaj, zdychaj. A może se zapiszę najpierw. To wiecie. Nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Tam jest jeszcze dwóch. Ale my mamy magii. Światło wir. Ósemeczka. Okej. Się wystraszyłem. Ło! Ale się udało. Ło, się wystraszyłem jeszcze do tego. O, ho, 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 ho.
Niczego tu nie znajdę.
Stres mnie zeżarł. O, normalnie 250 na liczniku. O, tak nagle tak powstał, tak z martwych.
Twój dom jest pusty. Ludzie w czarnych kapturach odeszli.
Wspaniale się spisałeś. Onar powinien się cieszyć, że pracują dla niego ludzie tacy jak ty.
Nie tak szybko, przyjacielu. Bełkotałeś coś wcześniej o nagrodzie, nieprawdaż? A może coś mi się przesłyszało?
Mogę jedynie dać ci odrobinę złota i prosić, byś mnie oszczędził.
W takim razie dawaj, śpieszy mi się.
250 sztuk złota to mało, nie?
Proszę.
Oj, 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 oj. Gościowi by należało wpieprzyć, ale nie będę bił. O, a dobra, nie będzie. Tylko najpierw coś zjemy se na yami? Nie, klasztoru. Uleczenie całkowite. Zjedz se jeszcze. I nagle nasz asortyment tych wszystkich rzeczy się drastycznie zmniejszył. Proszę, dwór Irdorath. Tworzenie szkieletu goblina. Pierścień magii. Ej, to parę esencji magicznej. Ech. I innych takich śpierdół. Szósteczka. Do klasztoru. Zjemy se jami. Ognistą pokrzywę. I ruszamy do klasztoru. Nie ma opieprzania się.
Widzę, że plotki nie kłamały.
Jakie plotki?
Te, wedle których dołączyłeś do łowców smoków. Cóż, chętniej bym cię widział w stroju maga lub paladyna, ale przynajmniej walczysz po naszej stronie.
To wszystko, co masz mi do powiedzenia?
Oczywiście cieszę się, że cię widzę. Sądząc po twoim wyglądzie, orkowie powinni już zacząć się bać.
Orkowie są teraz najmniejszym z naszych zmartwień.
Wiem, ale mimo wszystko są groźni. A ty pokonałeś śniącego. Twoja pomoc będzie nieoceniona.
Oj tam, oj tam.